Nieśmieszny żałuje pokazania twarzy, kobieta urodziła w McDonaldzie, gdy Polska wygra mecz z Argentyną, w szkołach będzie luźny dzień, nowy sezon Drop S M P właśnie wystartował. Więcej subów i lajków to więcej newsów, więc walnij suba i lajka, w górę oczywiście, dziesięć tysięcy subów do świąt i lecimy daily newsy jeszcze dłużej. A teraz przejdźmy do pierwszego tematu. Kobieta urodziła w McDonaldzie. Wszystko wydarzyło się dokładnie przedwczoraj w Ameryce. Jak podają media, no to kobieta urodziła w McDonaldzie, no i po prostu weszła do toalety i nagle zaczęła rodzić. Jak wiadomo, przy porodzie pomagali jej pracownicy McDonalda. A jeżeli to wam nie wystarcza, to pracownicy tej dziewczynce, która się urodziła, dali ksywkę Mały Nuggets. I wraz z tą całą sytuacją powstało dużo memów na takich na przykład jak, że na dowodzie będzie miała napisane miejsce urodzenia McDonald, albo wiecie, ktoś jej się spyta <laughs> miejsce urodzenia, to urodziłam się w McDonaldzie. I no nie ukrywajmy, jest to trochę śmieszne, ale co takie sytuacje są rzadkie, ale jednak nieraz się wydarzają i są dosyć ciekawe, nie ukrywajmy. To tyle tego tematu, teraz następny. Dzisiaj, jak wiadomo, jest mecz Polski, a dokładniej o dwudziestej. A w niektórych szkołach można się spodziewać, że gdy Polska wygra mecz z Argentyną, będziecie mogli mieć luźny dzień, czyli no taki, że nauczyciele nie będą was pytać, ani nie będzie kartkówek czy coś, ani jakichś testów. Od razu mówię, że nie można tego zapewnić we wszystkich szkołach, że tak będzie, bo to zależy od szkoły, ale akurat możliwe, że jak Polska wygra, to właśnie w twojej szkole będzie taki luźny dzień, a nawet dwa, bo podobno piątek wtedy też ma być luźny. I jak podają media, po prostu są to różne szkoły, ale oczywiście nie wszystkie. Ale to zobaczymy za kilka godzin. To taki szybki temat, a teraz kolejny news. Nieśmieszny żałuje pokazania twarzy. Chyba każdy wie, że niedawno pokazał on twarz, po czym oczywiście wydał swój pierwszy film wraz tak naprawdę z czajnikiem, a pokazał tą twarz w sposób, że po prostu wydał piosenkę, ale to już nie o tym dzisiaj. Ale czy on tego żałuje? Pewnie dużo osób chciałoby się tego dowiedzieć. Wypowiedział się on na ten temat w swoim filmie na dodatkowym kanale i ogólnie powiedział, że tego nie żałuje i nawet, że się cieszy, że to zrobił. Pokazanie twarzy to możliwość otworzenia się na nowy content i przez to otwiera się wiele nowych opcji ulepszania swoich filmów. I zresztą hejtu prawie no na niego nie ma i raczej nie będzie. I wszystko przez ludzi zostało bardzo dobrze odebrane. I nie jest to raczej zdziwienie, bo ja nie myślałem nad tym, czy to będzie źle odebrane. Myślałem od razu, że będzie to dobrze odebrane, bo nie, wie, nie wiem, czemu miałoby być to źle odebrane. Moim zdaniem była to dobra decyzja właśnie z uwagi na ten nowy content, który on teraz może tworzyć. A jeżeli obejrzałeś odcinek do tego momentu, to w komentarzach napisz hashtag mecz, a przypnę ci serce. Nowy sezon Drop S M P właśnie wystartował, ale dużo osób się zawiodło, jak i ja. Niestety jak na razie jest bardzo mało materiałów związanych z nowym sezonem. Jednak jest live cyferkowego jednego z graczy, gdzie po prostu na dropie był reset itemów i świata. Z tego co pamiętam, ktoś chyba zapewniał, że na dropie będzie lepiej czy coś. Nie wiem jak inni, ale ja myślałem, że jednak chociaż coś się zmieni, ale nie wiadomo, bo oglądałem tylko urywek z live'a, a tam tylko trochę było pokazane, więc jeżeli się mylę, i coś, to możecie napisać w komentarzach, a ja chętnie poczytam. Ja się mocno zawiodłem, bo myślałem, że jednak coś się zmieni. W przypadku takim na przykład, że dodadzą jakiś nowy system albo chociaż jakieś nowe opcje. A tu jednak jest totalnie to samo, tylko że po prostu jest restart itemów, e, świata oczywiście, no po prostu restart serwera, ale no system jest taki sam, czyli w sumie nic nowego. A czy content będzie nowy, no to zobaczymy za jakiś czas. Drop S M P miał szansę przez to, że nowy sezon był szybciej niż ten Anarchii, którego jeszcze w sumie nie ma, a jednak tą szansę zmarnowali, moim zdaniem oczywiście. I jest to jedynie moja opinia, możecie napisać, co o tym sądzicie w komentarzach, no bo jest to dość, no ciekawy temat w sumie. Chociaż coraz mniej ciekawy, bo coraz mniejszy hype jest na to i już nawet nie chce mi się wypowiadać o tych S M P, bo jest to dla mnie po prostu giga nudne. To na tyle, a ja już teraz lecę, bo oczywiście daily newsy zaliczone. Miłego dnia, elo.